Siemanko, witam was w kolejnym odcinku z gry Fortnite w nowym sezonie Chapter 7. Dobra, zaczynamy już przedłużając. Jak widzicie, Naruto wrócił, kupiłem go wczoraj. No ja lubię, oglądam Naruto i lubię Naruto, więc kupiłem. Myślałem też nad Sasuke, ale Naruto mi się tak bardziej podobał. Nie wiem, tak jakoś. Kakashi też jest git, ale Kakashi, Jezu, jaki... <laughs> Dobra, nieważne. <laughs> Co ja gadam w ogóle. Jinx wróciła, a dziś zaraz wróci Take do sklepu, normalnie. Dobra, nie przedłużając, to ten sezon... Nie mówię, że jest jakoś zły, ale te bronie, co zrobili, to jak, mi się nie podobają zbytnio i ta snajperka jest taka... <clears throat> Mogli się bardziej postarać. No ale nie oceniając, no... Gdzie nasz Battle Bus jest? Gdzie jest nasz Battle Bus? Musieli nam zabrać to, co kochaliśmy. Jak już jako tsunami będziemy... Jakimś tsunami będziemy lecieć. No Jezu, widzicie, lagi mam. Na początku zawsze takie. Ale ogólnie to w rundzie nie mam lagów. W sensie mam takie... No git, nie jest źle. Naruto mi się dobrze, dobrze bardzo gra. Polecam tego skina. Skida. Boże, na to. Iś. Teraz spóźniony odcinek, ale co tam? Najgorsze jest to, że ten sezon będzie trwać aż 4 miesiące do 6 marca bodajże. Nie wiem, co się na ten sezon przygotować. Ale dobra. Jak zginę na początku, to... Nie wiem, to była taka runda, wiecie. Rano jest. Była pierwsza dopiero. O, tutaj na dole jest. Teraz zrobili takie coś, że gold się nie zapisuje, tylko trzeba zbierać co rundę. Jeszcze do tego golda nic nie kupuję zazwyczaj. Znaczy, czasami może kupię. Granaty wezmę. Granaty są czasami git. Dobra, dajcie mi karabin jakiś.
Ja wolę wykopać sobie, żeby matce od razu zebrać. Okej, no. No dobra, no. Nie oceniajmy. O, Battle Bus tu jest. Dobra. Mogę wziąć, no mogę wziąć. O. To mu się podoba. I lecimy od razu na nich. Na niego tam. Ale śmieć. Dobra, walić go. Srany gnojek. O, tak mu będę. Czekaj, zaraz tego tam wrócę, tylko tutaj... Może jakieś leczenie znajdę. Bo pewnie ustawia max HP już. Okej. Nie to co chciałem, ale... Co to jest? A. Jest ta OP broń, co jest po prostu nie do powstrzymania. Na górze jest ta skrzynka? A, bo to tu pokazuje to. To już w sumie niepotrzebne. Dobra, może tam coś będzie. Szukamy leczenia, tak. Skrzynka. Z tego wylecą... O, to jeszcze to. Jest apteczka. No, mogło być gorzej. Dobra, biorę snajpę. Może zaraz wyłowię coś fajnego. Jakąś rybkę, żeby się uleczyć do końca i lecimy dalej. Dawaj mi tu wędkę. Łowimy sobie, żeby ktoś od tyłu nie brał, bo się wkurzę. To leczyło, czy... Nie, to leczyło tylko ten, no tak. Naruto sobie łowi. O Jezu, za późno. Za późno tutaj mam... Płaszczak. Jakiś taki... Dobra, git. I grenade mi dawaj i lecimy. Dobra, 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 co my tu mamy? Co my tu...
Dobra. Jezu, jak ja nie lubię. Jezu, czemu tak strzela? Jezu, myślałem. Ile celowałem. No ja. Chyba budowania nie mam. Ja pierdolę, co ja robię? Co ja robię? Dobra, jeszcze jedna, jeszcze jedna runda. Ja się. Żenada, żałosny jestem. Czemu ja nie zbieram tego, maców? I co ja w ogóle robię? Jestem po prostu jakiś chory. Lepiej znajdzie mecz, proszę. 5, 4. O, dobra. Ja się teraz staram mi lepiej pójdzie. Naprawdę. Jezu, czemu tak słabo poszło? Czemu tak słabo idzie? Dzisiaj chyba rankedy powinny być, chyba. Chociaż nie wiem. Chociaż nie wiem tego. Jadi mi across the USA. O. Chyba niepotrzebnie tak skaczę, co nie?
Jeden. I wyrzuciło nas gdzieś nie wiadomo gdzie. Daleko też nie podlecimy, to jest słabe właśnie. To jest właśnie tak, takie... A, zagapiłem się, gdzie właśnie? O, tutaj może polecę sobie. Do Trójkąta Bermudzkiego. O, właśnie. I o tym właśnie mówię. Czasami widzicie? Ping się nagle podwyższa, tak totalnie... Tak o. Bo nie wiem, nudzi mi się. Muszę zbierać ten maców, bo dupa wyjdzie blada, jak nie będę miał. Ja pierdolę. Nie, no czemu to 6-7 zadaje? Przecież to jest tak mi zgięło z tymi naprawdę Fortnite. No, jakieś spocenie. Ja tak nie umiem właśnie. O Jezus Maria. Dobra, <laughs> jeszcze raz po prostu. Dobra, ale oceniając sezon, to... No gram jak gówno totalne. Jakiś totalny shit. Za dobrego kompa też nie mam. Ważne, że mogę pograć, co nie cieszyć się z życia. No muszę sobie kupić karnet bojowy. Brakuje mi właśnie 9 zł do karnetu. Może to się poratuje. Czymś, może. O Jezu. 9 zł brakuje. Across the USA. No a, fajna muzyczka taka, no.
Ha. 118 pingu. A i teraz do 20 się ten. To jest trochę denerwujące. Jadę nie. Czy jestem tutaj? A, pojadę tutaj. Tyn, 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 tyn. O, i teraz wyżej mnie wybije. No, tu nie będę lądować. Już są wszyscy na dole. Czy może wyląduję tutaj? A to już będzie... Dawać, dobra, katanę biorę. Ogarnąłem totalnie. A, bo już zbiłem sobie tam. Dobra, no to... Nie, no. Po prostu nie wiem, co tu sądzić. Tak mnie, widzisz, tak mnie właśnie kochają tutaj. Czy on idzie za mną? Oleś. Po co ja to otwieram? Jezu, o co tu chodzi? Widzę.
Słuchajcie, może styl zmienię Naruto. No to mi pomoże na pewno. Na 100% mi to pomoże. Jestem przekonany, na stówę. O Jezu. Nie wiem, jakoś Simpsona sezon mi się tak bardziej podobał. Jakiś lepszy był. O, ten sobie wezmę. Dobra, jeszcze jedną zagramy. Patrzcie, tutaj V-dolce darmowe bierzemy. Co odbiorę i teraz mam 200, czy potrzebuję jeszcze 800 V-dolców. Ja tu robię wielkie takie obliczenia matematyczne. Dobra, wyposażę sobie bo nie chcę już mieć Simpsona na tym. Na ekranie tutaj. Muszę się obudzić, obudzić się muszę. Chyba. Dobra, jadymi. Żeby więcej maców zebrać, a nie po 100 maców i tyle, i ale jestem pro. Przecież za dobry w tej grze to nie jestem. Dzisiejsze spoceńcy, dzieciaczki to tylko patrzą na o, jak ty budujesz. Zero fanu mają z tej gry. Trzeba mieć fana, nie jakieś no, spocenie się. Raz ostatnio miałem właśnie sytuację taką na TikToku dziwną. Że się komentarze, jakieś dzieci się kłóciły. Więc dzieciak, że Naruto wróciło po 3 latach, na filmie pisze, że po 3 latach wróciło. A tu jakiś dzieciak pisze, po 3 latach wróciło, jakie dawno to było. I zaczęli kłócić na TikToku. Normalnie. Nie wiedziałem, co o tym sądzić, ale fajnie się to czytało. Bo tutaj sobie polecę. Coś porobię. Jezu, że on kogoś zabił chociaż przez te <laughs> rundy. To będzie jakiś odcinek, człowieku. Aż mi w uszach piszczy, ej.
Kurde. Kurczak mi zapuszczał. Aha, ja to budować nie mogłem. Jezus, nareszcie, chuj zabiłem. I zaraz ten gościu mnie tam zabije, co nie? Co strzelał. Apteczka tu jest. Nie, tu jest dziura. Holy shit. Czy zdążył się uleczyć? To chyba bot był, co nie? Czy mi się... Nie wiem, nie wiem. Już takie dziwne ruchy miał, kocie. Ja to wywalę. O właśnie. Nie wiem, powiedzcie, czy też tak wam spada tak do góry, gdzie ten ping, bo nie wiem, czy ja tak mam tylko, czy o co Fortnite'owi chodzi? Czy mnie tak kochają po prostu. Ja nie biorę tego po prostu. O, drzewo walnąłem, oczywiście. No, weź tu wejdź. Trzy skrzynki aż. Nie. Nie. Też nie. O, to masz 2000 HP. Mocne, grube drewno. O, najlepiej z takich małych, o. O, się biało. I co jest? Nie mogę... Czekajcie, gdzie jest ten?
Jakoś siebie trafić nie możemy. <laughs> Okej, dobra, my siebie nad... Dobra, Naruto. Dobra, wolę stąd spindalać. Stamtąd, bo... Plecy swędzą. <laughs> Okej. Co my tu mamy? Dobra, dobra. Patrzcie, teraz będzie... Gdzie jest? Tutaj. O właśnie tak, płotki. To chyba na tą dziwną, do tej dziwną krainę nikt nie przychodzi. Tylko, ale parku rozrywki, no można powiedzieć. To jest park rozrywki. Tutaj chyba nikt nie przychodzi nawet. Ja wolę to skrzynki dać. A za tym jest. Ta mapa jest teraz, takie duże mapy robią. Jakiś bot był, ale dobra. Ej, dobra. I to akurat nie było zamierzane. O, Ty, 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 ty. A stąd polecę nagle tym? A, czy nie potrzebny to robię. Czekajcie, bo ja tak sobie, o, zabiorę sobie. Zobaczyć, co ja mogę tutaj za to kupić. Za tego goldzika tutaj. Lepszy ten. Czy ja kupiłem dwa właśnie. A, bo kiedyś było trzeba przytrzymać. Chyba. A jak klikam, tak już wiecie. Kiedyś inaczej było. Czy ja właśnie zabiłem bossa? <laughs> Zabiłem bossa tej. Ja mam dwójki? Ale... No, nie powiem, kim on jest. Bo ja jestem miły. Dobra, sezon taki średni. No taki wiecie, no taki, no taki, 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 taki. Nie mówię, że jest jakiś najgorszy. No co można odblokowałem to. Okej. Okej. No to sobie właśnie zobaczę, czy jest... Są rankedy. A, za jeden dzień się rozpocznie. No to nieważne.
Blitzcrank to też godzina i... Dobra, w tym odcinku to na tyle. Taki nie za ciekawy ten odcinek. Dużo się nie działo, dużo umierałem. Może zaraz pogram trochę, wiecie. No to do zobaczenia do kolejnego odcinka. Elo, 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 elo.